Cześć meneczko, witam was na moim kanale, tu Kanyo, a to kolejny odcinek, kolejna seria na tym kanale z gry Detroit. I co? Wchodzi intro i zaczynamy. Okej, nowa opowieść, bo
Sprawy mogą się nie układać, ale pamiętaj, że masz mnie.
ja kiedyś tam ten na chwilę i jakby zaresetowałem, usunąłem wszystkie zapisy w ustawieniach konsoli i od razu się odpaliło po tej wyboru języka, no wszystko co na początku, to od razu gra się włączyła, no. I jak się rozpoczęła ten, to ja od razu wyłączyłem ten i menu główne wziąłem i no i dlatego, no. Dobra, nowa opowieść. Opowieść. No. Myślę, że dźwięki okej, wszystko. A, dźwięku nie było. Aha, okej. Się wkurzyłem już, że dźwięku nie nagrywa. Myślę, że dźwięki będą okej. Ściszać będzie grę, jak ja będę mówił. O, Detroit. Okej, idziemy. Tu coś będzie leżało? Nie. O, zdjęcie je. Okej, weź. Zdjęcie. Tu mamy tego ojca. No ojca, matkę i córkę. Phillips, Young, Phillips Caroline, Phillips Emma. Aha, okej.
Jakaś kobieta tam płacze.
Błagam, uratuj moją córeczkę.
A, córeczka.
Nie. Wysyłacie androida?
Proszę pani,
Nie możecie mi tego zrobić! Czemu nie wyślecie człowieka? Nie dopuszczajcie go do mojej córki! Niech to coś się do niej nie...
Rybka. Zostaw ocalić, kurwa. Rybkę tak i ten zostawić, żeby ten tak zdechnęła? Nie. Okej. Mogę zobaczyć, jak ona tam sobie pływa. Jest tu więcej rybek. Aha, okej. I ten, nie wiem jak tam z dźwiękami, bo nie ma żadnych tych do ustawienia. Tych nie ma. A ciul, aktualizacja jakiejś gry. Bo w grze nie ma do ustawienia tych suwaków, tych głośności. Trochę ciulowe, ale... A jakieś muszę w OBS-ie to ten... Tu jakiś pokój. Co, nie możemy? Nie. A, tu musimy... Gdzie jest ten? Kto to jest?
Kapitan Allen? Jestem Connor.
A, kapitan.
Android przysłany przez CyberLife.
Strzela do wszystkiego, co się rusza. Już mi gnój zdjął dwóch moich ludzi. Możemy go rozwalić, ale stoi przy samej krawędzi. Jeśli zleci, to mała też.
No.
Przeżył ostatnio jakiś emocjonalny wstrząs?
Nie mam pojęcia. Albo co?
Potrzebuję informacji, żeby działać efektywnie. Jak on się nazywa?
Słuchaj, liczy się tylko uratowanie dzieciaka.
Co kurwa tak ostro?
Albo
Chyba i mnie też się powinno ten...
ja się za to wezmę.
Czemu tak zareagował? Nie wiem. Okej. Amunicja. Szybkość 365 metrów na minut, na, nie wiem. Energia 659. Waga pocisku 115 gramów. Współczynnik mocy 414K. Okej. Pojemność 17 pocisków, 355 długość, 21,60 prawie. Lufa 12,7 centymetrów. Co to To kurwa w grze czy u mnie to harczy tak? Okej. Odłożył broń. No, ten chyba chciał broń wziąć, ale nie wziął chyba. Albo wziął, nie wiem. Okej, 51% na niebiesko je.
Do wszystkich, zostać na miejscu. Idzie negocjator.
Uuu, co tu się działo? 3 razy dostał. Najpierw oko. Nie żyje. Philips Jochn. Wzrost 182 cm, waga 85 prawie. Szacowana godzina zgonu 19:30 prawie. Rana postrzałowa, pocisk 355, krwawienie z dolnej części płuca, krwotok wewnętrzny. A.
Krwawienie z górnej części płuca, odma opłucnowa. Perforacja, perforacja, kurwa. Perforacja lewej nerki, śmiertelny udar brzucha. Kurwa, są takie harczenia, czy? U mnie są. A ciul. Kurwa. Zawsze coś. Dobra.
Że sprawcą jest android, należący do rodziny, który zabił co najmniej jednego członka rodziny, a także policjanta. Jeśli te informacje się potwierdzą, będzie to pierwszy przypadek ataku androida na ludzi. Wszystko wskazuje na to, oddziały SWAT wkrótce podejmą próbę odbicia zakładniczki.
Aha, pierwszy ten.
Już ponad godzina minęła od uprowadzenia kilkuletniej dziewczynki na dach jednego z budynków w centrum Detroit. Wciąż nie znamy wszystkich szczegółów zajścia. Jednak nieoficjalnie mówi się, że sprawcą jest android.
A, to miasto Detroit się nazywa. Aha. Co to? Co to? Aha. Książka jakaś. A, tylko zobaczył i ten. Nie żyje kart Antony. Dobra, nie będę tych wzrost, waga ten czytał. Perforacja prawego przedsionka serca, krwotok wewnętrzny. A jeszcze tu ręka. O kurde. No. Styfnian. Styfnian. Ciul. Ołowiu siarczek. Siarczek? Antymonu. Tylko jeden strzał.
Powtarzam, mamy rannego, potrzebna ewakuacja.
Aha, jak kwadrat miałem kliknąć, a nie kółko. Ale kółko też podziałało.
Na co my czekamy? Powinniśmy go zdjąć.
Dobra. Pójdę na ten dach już. A tu co, jakieś ten niebieski ten płyn. No, to i krew tych robotów całych. Taka niebieska madź. Jakaś. Okej. Weszliśmy tam na dach. O kurde, dostał już ten jeden strzał Android.
Jeden krok i skoczę!
Nasz Android. Jazda, jazda! Imię.
Nazywam się Connor! A ty jak?
Connor.
Przedstawisz mi się?
Daniel! No tak, takie imię mi nadali. Stój tam!
O kurde, mogłem wstać jednak. Mam wstać czy ten?
Chcę, żebyś wypuścił Emmę. To tylko mała dziewczynka, nie ma z tym nic wspólnego.
Chyba kpisz! Zabijecie mnie, jak tylko ją puszczę! Nie dam się na to nabrać! Nie dam! Nie jestem głupi!
Patrz, co zrobiłeś! Miałeś służyć ludziom, a nie ich mordować!
Kim niby miałem być?
Źle.
Niewolnikiem?
Na pewno źle.
Chciałem, żeby się o mnie troszczyli! Chciałem się liczyć!
O kurwa.
Chciałem być kimś, nie czymś!
Też jakieś ciało leży w tym.
Masz pewien defekt. To problem z oprogramowaniem, naprawimy go! I wszystko będzie dobrze.
Ja nie potrzebuję naprawy! Działam doskonale! I wreszcie przejrzałem na oczy. Już nigdy nie dam nikomu mnie poniżyć.
Źle, źle, źle.
Nigdy!
Jakby był złym tym. Jak to ten się nazywało?
Słuchaj! Wiem, że to nie twoja wina. Emocje, które tobą targają, to tylko błędy oprogramowania.
Nie. To nie była moja wina.
O?
Nie
Myślałem, że źle.
kochałem ich. Słyszysz? Ale byłem dla nich niczym. Niewolnikiem.
A, ma ten okrąg czerwony.
Polecę.
To naprawdę coś z nim się ten...
Nie mogę już znieść tego hałasu! Każ swoim odwołać helikopter!
W ogóle nie?
Proszę, zrobiłem jak chciałeś. Musisz mi zaufać, Danielu. Puść małą wolno, a obiecuję, że wszystko będzie dobrze.
O, dobrze.
Wszyscy mają stąd zniknąć! A ja chcę samochód. Odjadę i wypuszczę małą za miastem.
To niemożliwe, Danielu. Wypuść dziecko, a obiecuję, że nic ci się nie stanie.
Na pewno kurwa źle. A nie, dobrze.
Nie chcę umierać.
Myślałem, że się wkurzę.
Zabiłeś ludzi. Po czymś takim będą chcieli cię wyłączyć. Zabicie kolejnej osoby tylko pogorszy sprawę.
Całe życie tylko słuchałem poleceń.
Zabiję ją, czy nie?
Teraz moja kolej.
Czy zlecą razem? O! Ona przeżyje, a ten Connor i ten to chyba nie. Nie. Dobrze powiedziałem, że ten Connor nie przeżyje chyba. I ten drugi też nie. Ale przeżyła, ale... Mała przeżyła, ale te moje wybory niektóre to do kitu były. Okej. Okej, dalej. 5 listopad 2018 rok.
To najwyższej światowej klasy pomoc domowa. Gotuje 10 tysięcy różnych potraw, zna ponad 200
Chodź, Zoe, idziemy.
No ta, ale ile kosztuje na pewno.
dzieciom w lekcjach od podstawówki aż do uniwersytetu.
Tak.
Czy mogę pomóc?
Wow!
Właściwie szukamy jakiejś
Skarbie, wygląda świetnie. Tego nam właśnie trzeba.
MP500 to podstawowy model.
Ile takie maszyny kosztują?
Pracę domowe. W tej chwili mamy specjalną promocję na całą linię.
Roboty.
$7999 z możliwością spłaty w 48 ratach. W cenę wliczona jest dwuletnia gwarancja na części. Elewację, rury, ogród, elektrykę. W nocy włącza tryb monitorowania wyboru. Zapraszam więc za mną, złożymy zamówienie.
Przepraszam, w jakiej cenie jest tamten?
MP800 jest odrobinę droższy, ale ma wiele dodatkowych funkcji. Proszę za mną, pokażę.
Dziękuję, załatwione. Odrobinę droższy, wiele funkcji.
Mogę go już zabrać?
Gość działa mi na nerwy. No i jest.
Nie mam zamiaru.
Nie było łatwo przywrócić go do stanu używalności. Naprawdę mocno czymś oberwał. Co mu się właściwie stało?
Wpadł pod auto. Głupi wypadek.
A, rozumiem. Tak czy siak, jest już całkiem na chodzie. Przeszedł tylko reset. Musieliśmy wymazać mu pamięć. To chyba nie problem.
Nie ma sprawy.
Okej. Nazwał go pan?
Ja nie, córka.
AX400. Zarejestruj imię.
Nie, ja muszę z tym wejściem zaraz poruszać, bo...
Mam na imię Kara.
Albo Oskar poruszasz wejściem. O, no, gdzie wzmacniacz się ten i słuchawki? Harczą. O. No, androidy na takich przystankach specjalnych chyba. Stoją i czekają.
O, 5 listopad. Ile lat minęło, kurde.
Chcesz iść teraz do domu?
Kurde, i tak androidy normalnie chodzą po mieście.
Czekaj, ja pomogę.
No kurde, typy.
Hej, woda!
Ale wodę normalnie piją.
Kilometrów. Zostało jeszcze tylko 8.
Dziwnie biegają. Nie? A, ale pasy ten. Co kurde? Czemu zatrzymał się ten? Ej! O. Co teraz? Aha, tam. Odbierz zamówienie. Hashtag tutaj 847 w sklepie z farbami Bellini. Okej. Idziemy zamówienie odebrać. Gdzie to? Tam. Okej.
Którym daleko jest do żywych. Istoty z plastiku i metalu, które o duszy nie wiedzą nic. Bezwłasne kopie naszego Stwórcy. Maszyny Nas. Zaczaiły się w ciemnościach, by któregoś dnia zająć nasze miejsce. Bo jak mówi Pismo, pójdźmy i zasadźmy się na cichych. Bez żadnego powodu czyhajmy na czystych. Bóg do tego nie dopuści. Nie, nie pozwoli, by jego dzieci zostały zwiedzone przez te demony z plastiku. Czemu tak na mnie
No ta, trochę racji ma.
Wiem, kim jesteś. Doskonale to widzę. Jesteś tym, z którego pomocą nadejdzie tu zło. To ty jesteś tym, który zniszczy Detroit.
Bo wiecie, człowiek to człowiek, to on nic takiego nie ten, ale taka maszyna, możesz coś jej...
Wszystkie androidy spłoną na stosa!
Dwa. Dobra, wezmę tu i zatrzymam. I co? Tu zakończę. Taki krótszy pierwszy odcinek. A kolejne będą takie już dłuższe. I co? Jak taki odcinek się wam spodobał, to łapka w górę, subskrypcja też mi widziana. Dzwoneczek kliknij, żeby być na bieżąco, wchodź do opisu i co? Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.